Egipt, mój ukochany kraj. Wsłuchiwałam się w głosy bardzo wielu osób, które chciały jechać do Egiptu, ale obawiały się warunków na miejscu. A ponieważ Egipt przed nami odwiedzały takie osobistości jak Winston Churchill, Agatha Christie, to to wszystko mi się pięknie poskładało. Wybrałam te miejsca, w których one zatrzymywały się na nocleg i dzięki temu stworzyłam przepiękny, unikatowy program. On się nazywa Egipt Luksusowy, gdzie nie odpuszczę zwiedzania. Pilotuję tę trasę osobiście i obiecuję, że poranne wstawanie będzie, późne powroty do hoteli też będą, natomiast warunki, w których się zatrzymamy, są naprawdę wyjątkowe. To są hotele z duszą, stare, zabytkowe, w przepięknych wnętrzach. Do tego oczywiście też odpowiednio dobrany serwis, obsługa, cudowne świeże kwiaty, piękne patio, baseny, widok na Nil, najbardziej prestiżowy w Asuanie. I to wyróżnia tę trasę od takiego zwykłego, podstawowego Egiptu. Pociąg zamieniamy na samolot, do Abu Simbel też polecimy, a nie będziemy jechać długo autobusem. Ma to przełożenie oczywiście na cenę, natomiast jest to z pewnością propozycja dla wszystkich tych, którzy chcieliby zobaczyć Egipt w takim bardzo luksusowym, eleganckim wydaniu. Trasa potwierdzona, co bardzo ważne, i mamy tam jeszcze miejsca i na jednej, i na drugiej trasie serdecznie zapraszamy samotnie podróżujące panie. Mamy w tej chwili możliwość dokwaterowania do innej uczestniczki, która taką zgodę wyraziła i chętnie będzie dzieliła pokój zarówno w Egipcie, jak i w Indiach. Czekam na Państwa.